Czołem, kochani performatorzy. Dziś niedziela, więc tak jak obiecałem, pełnometrażowy film, ale z pewnym wyjątkiem. Dzisiaj nie jestem po treningu Muay Thai, ale też po treningu, tyle że biegowym, więc lekka zmiana. Pracuję nad elastycznością. Jestem po treningu progowym. Szóstka w takim fajnym progu, dobre tempo, więc bardzo fajnie się czuję. E, moi drodzy, e, dziękuję Wam za prawie pięćset subskrypcji już, także myślę, że ten cel nasz pod tytułem tysiąc subskrypcji na moje urodziny jest jak najbardziej celem realnym. E, dzisiaj chcę Wam powiedzieć na temat zdrowego myślenia, które także jest elementem mindsetu, o którym sobie też mówiliśmy w zeszłym tygodniu. Zdrowe myślenie to myślenie o sobie, o swoich możliwościach, o świecie i o przyszłości w sposób konstruktywny, zbalansowany i realistyczny. Opiera się o taką poznawczą elastyczność i umiejętność przyjęcia perspektywy drugiej osoby. Moi drodzy, zdrowe myślenie bardzo nam pomaga w kształtowaniu naszego zdrowia psychicznego. Poprzez budowanie fajnych relacji z innymi, poprzez ograniczenie i redukcję szansy na depresję czy stany lękowe. Pomaga nam także w zdrowiu psychicznym, choćby nawet dzięki zdrowemu myśleniu mamy lepszy sen. Ale także, co z perspektywy performatorów jest bardzo istotne, pomaga nam w realizacji skutecznych, e, skutecznej realizacji celów poprzez po prostu wzrost motywacji. No ale w takim razie, jak poznać, czy my zdrowo myślimy, czy nie? Otóż e, odpowiadam na, na to Maxi Maulsby, e, fantastyczny amerykański profesor psychiatrii, a także twórca racjonalnej terapii zachowania, który opracował pięć zasad zdrowego myślenia. Te pięć zasad opracował on na podstawie analizy sposobu myślenia ludzi, którzy osiągnęli największe sukcesy, a przy tym zachowali zdrowie psychiczne.
Więc jakie to są te pięć, jakie jest te pięć zasad zdrowego myślenia? Otóż zdrowe myślenie jest oparte na faktach. Zdrowe myślenie pomaga nam osiągnąć ważne cele. Zdrowe myślenie chroni nasze zdrowie i życie. Zdrowe myślenie pomaga nam uniknąć niepotrzebnych konfliktów. I wreszcie zdrowe myślenie pomaga nam się czuć dobrze bez użycia żadnych substancji. Słuchajcie, może spróbujmy sobie teraz przeanalizować przez te zasady, pięć zasad zdrowego myślenia, jakąś myśl. Myśl na przykład, która często może pojawiać się u sportowca. Dajmy na to, jeśli przegram jutrzejszą walkę, to znaczy, że się nie nadaje do tego sportu. Sprawdźmy, czy ta myśl jest zdrowa. No zobaczmy, czy ta myśl jest oparta na faktach. Nie, ponieważ tak naprawdę w sporcie o tym, czy mam odejść, czy nie, tego nie może determinować jeden sukces czy jedna porażka. Więc ta myśl nie jest oparta na faktach. Czy ta myśl pomaga nam osiągnąć ważne cele? No nie, tak naprawdę, bo z reguły ta myśl nas kompletnie zdemotywuje i tak naprawdę zamiast pomagać nam mm, osiągnąć jakiś cel, to tak naprawdę pewnie nam go nie pomoże osiągnąć. Czy ta myśl chroni nasze zdrowie i życie? Nie sądzę, dlatego, bo tak naprawdę ta myśl może spowodować obniżenie naszego nastroju i ewentualnie, jeśli one się takie myśli będą powtarzały, prowadzić nas w stany depresyjne. Czy ta myśl pomaga nam uniknąć jakichś niepotrzebnych konfliktów? No też nie pomaga nam uniknąć, ponieważ wchodzę w konflikt wewnętrzny. Wkurzam się na siebie, jestem na siebie zły, ewentualnie w konflikt z moim trenerem, że mi źle plan rozplanował, czy, czy coś takiego. No i wreszcie tak naprawdę no nie pozwala mi się czuć dobrze, tak jakbym chciał, ponieważ z reguły po takiej myśli tak naprawdę mój nastrój jest bardzo słaby. Więc w racjonalnej terapii zachowania i teraz właśnie zgodnie z tymi zasadami zdrowego myślenia, jeśli ta myśl widzimy, że ona jest niezdrowa, a za niezdrową uznajemy już myśl, która nie spełnia dwóch tych zasad. Czyli jeżeli myśl spełnia trzy zasady, możemy uznać ją za zdrową. Natomiast jeżeli spełnia mniej niż trzy zasady, to ta myśl jest niezdrowa. Więc nasza myśl akurat nie spełnia żadnej zasady zdrowego myślenia, więc ona jest niezdrowa, więc możemy ją zamienić na taką myśl, która będzie spełniała zasady zdrowego myślenia. No i nie wiem, no dajmy na to z tej naszej myśli mogłaby wyjść taka myśl, nawet jeśli jutro przegram walkę, to zdobędę jakieś sportowe doświadczenie. Zobaczmy, tak naprawdę ta myśl jest oparta na faktach, ponieważ zdobędę jakieś doświadczenie, że przegrana przecież też uczy czegoś. Doświadczenie przegranej też jest bardzo ważne w rozwoju. Ta myśl pozwala mi uniknąć jakichś konfliktów wewnętrznych, ponieważ ja jestem ze sobą spójny. Chroni w jakiś sposób moje życie i zdrowie, ponieważ ta myśl motywuje mnie do działania, więc także spełnia ten kolejną zasadę zdrowego myślenia, że pozwala mi osiągnąć bliższe lub dalsze cele. No i dzięki tej myśli tak naprawdę mogę się lepiej czuć. Więc te pięć zasad zdrowego myślenia, na którym jest też oparta racjonalna terapia zachowania, nie tylko, może, nie tylko dzięki temu możemy sprawdzić, czy myśl jest zdrowa, czy nie. Jeżeli spełnia te trzy zasady, przynajmniej uznać ją za zdrową. Tylko jeżeli ona tych zasad nie spełnia, możemy tą myśl zmienić na myśl, która będzie nas rozwijać. Ponieważ zdrowe myślenie, tak jak na początku powiedziałem, może bardzo nas rozwinąć i pomóc nam osiągnąć naprawdę wielkie cele, kochani. Moi drodzy, powiedzcie, czy wy macie jakieś myśli zdrowe lub niezdrowe? Jak wasze myśli wyglądają o waszym wykonaniu? Czy pojawiają się po jakimś niepowodzeniu, czy może po powodzeniach się pojawiają wam jakieś ważne myśli? Jak to jest u was? Podzielcie się proszę właśnie, jakie macie pierwsze myśli po, po porażce, pierwsze myśli po sukcesie. Sprawdzajcie je sobie z zasadami zdrowego myślenia. Piszcie w komentarzach, jak wam się podobał dzisiejszy odcinek. Dawajcie proszę wam lajki, jeśli wam się podobał. No i kochani, oczywiście subskrybujcie nam nasz, nasz kanał, bo lecimy po tysiąc. Czołem, kochani performatorzy, do zobaczenia pewnie na szorcie w środę i na pełnometrażowym filmie w następną niedzielę. Do zobaczenia!